Witam wszystkich. Znowu pokazuję wam modyfikację do Dooma, ponieważ jechałem sobie dzisiaj na uczelnię i kurczę, kurczę, coś właśnie zapomniałem o bardzo ważnej modyfikacji, znaczy zapomniałem, w sensie grałem w to wcześniej, jakoś zupełnie mi wypadło z głowy, że istnieje coś takiego jak ScoreDoom. ScoreDoom to jest bardzo fajna modyfikacja, no, przepraszam, po prostu, która, no, może dużo nie zmienia w samym Doomie, nie jest y, jakaś taka gigantyczna jak Eony albo jak ten tam Mega Man na przykład, ale sprawia, że Doom, no, po prostu staje się dużo ciekawszy. Po pierwsze dodaje punktację, dodaję punktację, muszę sobie trochę... Myszka jest za mało wrażliwa. Nie podoba mi się to. Wow, co to za dźwięk był? Eee, dwie rzeczy. Jedna to są właśnie punkty. Punkty dostaje się za... Ja nie mam celownika. Halo. Znaczy w sumie to mogę grać bez celownika. Realistyczniej, tak jakby. Mamy punkty. To już trzeci raz mówię. Mamy punkty za zabijanie przeciwników, za zbieranie, za osiąganie celów, czyli tam otwieranie, znajdowanie kart, otwieranie drzwi i to nabiera, że to ma większy sens nawet jak się gra z kimś, bo można sobie zagrać wtedy właśnie w dwie osoby jako kooperacja i każdy zbiera tam jakieś tam punkty i na końcu epizodu jest podsumowanie, ile kto zebrał punktów. To jest w sumie bardzo fajnie, nie? Wtedy można sobie porównać, komu lepiej szło na przykład, albo no są różne tam opcje, jeszcze punkty się dostaje za, za to, że uda się przeciwników zwrócić przeciwko sobie, potwory, albo, no już tam dokładnie nie pamiętam, jest, wszystko jest idealnie wyjaśnione na stronie, którą podam, tam stronie ScoreDooma, nie chcę tego brać, słuchaj, nie wiem dlaczego. I druga rzecz, którą niekoniecznie trzeba e, używać w tym modzie, czyli dodatkowe potwory, których jest jakieś około trzysta, normalnie ich jest strasznie dużo, ale wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? To jest jakiś wąż gdzieś. <clears throat> Że te wszystkie potwory trzymają klimat Dooma. Naprawdę one są takie... Przestań. Są bardzo doomowate, czy jakkolwiek to można nazwać. Czyli nie znajdziemy tu potworów z Duke Nukem jak w Eona, w E O D yy, Twów. Czwarty raz cię zabiję. I tak cię zabiję. No dobra. O kurczę, co za dziwne potwory mi się tutaj wylosowały. Także za każdym razem, kiedy zaczynamy epizod, losuje się nam nowy... Ojejku, rakiety będzie miał? Rakiety. Rak... O kurczę, i teraz Doom jest oczywiście dużo trudniejszy przez to, no bo zamiast takiego zwyczajnego zombiego... Zombiego? Zombie... Yy, może nam się trafić taki pan z wyrzutnią rakiet, więc jest trudniej, jest ciekawiej. No i mamy nowych przeciwników do poznania, tak samo jak w Eonach Śmierci tutaj mamy, tylko tak jak mówię, ci przeciwnicy przynajmniej trzymają klimat Dooma, więc... O kurczę.
Wow! Kurde, co on robi? Oraz imp spla... O kurczę, blady. Jeszcze zginę pewnie. To jest całkiem możliwe. Nie mogę go zabić nawet. Daj się zabić. To był cyber imp i dostałem jakiś paskudny zestaw przeciwników na sam początek. I co, nie mogę nawet zrestartować, fajnie. Nie dam się. Tym razem z piłą łańcuchową pójdę. Jak widzicie, a... A nie, tym razem, no, zerwałem się punkty przecież. Wow. Teraz dopiero założę, że startuję. O kurczę, ale zerwałem od tego kolegi. O kurczę, to było niebezpieczne. I tego cyber impa tym razem posiekam po prostu. Wow! Popatrzcie. Znowu zginąłem. Ej ludzie, ja chcę wam tylko modyfikację pokazać. Zwariowali. A nie tym. Już wiem, bo to te dziady na kółkach zadają okropne obrażenia najwyraźniej, ale tylko jak się zbliżą. O. Ja mówiłem przed chwilą, tak, że... O kurczę, że to jest trudniejsze. No jest trudniejsze. Możecie zobaczyć, że już zginąłem parę, parę razy. I mam sześćdziesiąt pięć procent zdrowia. Sorry. Muszę pilnować nad synchronizacją, desynchronizacją frapsa. Tylko proszę, nie, nie pod, żeby mi tutaj ten nie podjechał znowu. No i kurczę jest. Spadaj. Spadaj ode mnie. Ja chcę dojść do drugiego poziomu. A teraz z tego trzeba zabić. Wow! Kurczę. Strasznie niebezpiecznie jest. Ale to jest już normalny imp. Co on się z nim stało? Wow, ale śmierć. Także spróbuję dojść do drugiego poziomu, albo przejść pierwsze dwa poziomy. Zobaczymy, jakie potwory mi się trafią i ile punktów uzbieram. Potem możecie na przykład sami sobie zagrać i zobaczycie, czy mnie będziecie lepsi ode mnie. Aha, nie ustawiłem sobie klawisza na otwieranie. Fajnie. A się boję, bo to będą niebezpieczne potwory. Czarny imp. O kurczę. To jest strasznie fajne. Ja nie wiem, kto wszystkie te potwory tworzy, ale szacunek dla tych panów. Bo te potwory naprawdę mogłyby występować praktycznie bez problemu w normalnym Doomie. Trzymają klimat, to jest wspaniałe. Jestem zdecydowanie na tak. O kurczę, co to?
I co zauważyłem, yy, mam większy limit zdrowia, więc mogę ponad sto procent mieć za pomocą zwyczajnych apteczek. To jest bardzo pomocne, no bo ten mod, mod jest trudny, pieruńsko. Przynajmniej na tym poziomie trudności, na którym gram i to tu będzie. Wow. Toż to imp z Dooma trójki. A to był też jakiś dziwny imp. A to? Tu jest tych potworów, y, poważnie jest ich około trzysta, bo nawet jest spis tych wszystkich potworów. O kurczę, co to? Dobrze, zaraz będzie shotgunik. U, ktoś... Oraz tu jest sekret gdzieś. Normalnie tyle razy już tego Dooma grałem, że te sekrety, przynajmniej w pierwszych trzech poziomach znam na pamięć. Ale no, w-, nawet w pierwszych czterech, ale co ciekawe, w piątym poziomie... Ej! Aha, mam jeszcze power-upy właśnie, też. Rzecz, której nie ma w normalnym Doomie. Coś ty. Wow, kurczę. Mamy power-upy. Ciekawe, czy to... O kurde. Udało mi się jedno. A nie, nie udało mi się. Zaraz, to jest jakiś niewidzialny potwór. A niech mnie. I to jest właśnie fajne, bo mamy też losowe power-upy. Typu właśnie podwójne obrażenia, poczwórne obrażenia, dwukrotna, e, dwukrot, przepraszam, dwukrot, dwukrotne zmniejszenie obrażeń, czterokrotne, nieśmiertelność oczywiście też. Wow, strasznie dużo tych wszystkiego sto procent, za co mamy jakieś tam jeszcze bonusy dodatkowo. Zaraz zobaczymy, ile punktów zgarnąłem. Za czas też są punkty, im szybciej pokonasz poziom, tym lepiej, tym więcej punktów prawdopodobnie. I co, co jeszcze miałem powiedzieć? O, co jeszcze miałem powiedzieć? O czymś zapomniałem, tylko nie wiem co. Aha, no tak, za, za podwójne zabicia na przykład, albo za zabicia potworów pod rząd, tak jak w Carmageddonie, dostaje się więcej punktów. O kurczę. Co on przestrzeliwuje przez ściany, skubaniec? Mam tylko trzy naboje do strzelby, to jest złe. Ten miał piłę. Yy, I no kurczę, zapomniałem, coś miałem powiedzieć, ale za cholerę nie sobie nie przypomnę chyba. Tymczasem Doom! Prawie jak klasyczny Doom. Polecam. O, widzicie? Dostałem jakiś multi-kill bonus. O kurczę, to ciekawe. Króliczek! Aha, jest coś takiego z tymi króliczkami, bo wiecie co? Ja z tego ScoreDooma to ja chyba nad całego... Na Doomie dwa zrobiłem, z tego co pamiętam, albo przynajmniej doszedłem do...
Do dwudziestego dziewiątego poziomu i pamiętam, że jak się te króliczki zabija, to się dostaje dodatkowe punkty, ale nie mogę go trafić. Dobra, olewam to. I kamikadze. To był super shotgun guy. Zrobi takie... Yes, yes. Oraz są zombie z plazmą, są zombie z B F G nawet. Potworów jest po prostu no mnóstwo, ludzie. Jest nieprawdopodobna ilość. Dobra, dobra, jeszcze spróbuję zwy... O kurczę, co to jest? U. Nie, nawet nie mogę w to trafić. Dobra. Ojej, chyba zginę. Coś to przeczuwam, że... Au! Co mi strzela? Ty. Ojejku. Ale żadnej broni nie ma dodatkowej. Bronie są tak samo jak w normalnym Doomie. Oj! Kurczę, zginę. Ammo, ammo, ammo. O kurczę, co się dzieje? O kurde. Niepotrzebnie to zrobiłem. Ciach. A tu mamy power up, który chyba wysysa życie. Czyli jak uderzymy, przeciwniku uderzymy. Trafimy. Wtedy wysysamy mu życie, które przychodzi do nas, ale skończyła mi się amunicja do shotguna. O kurczę, jakiś dziwny demon. Rany. Rany, przesuń się. Umieram. Auć, kurde blade. To jest ciekawe. Jak zginiemy i zaczniemy jeszcze raz grać ten sam epizod, to będzie ten sam zestaw przeciwników. Dopiero jak zwyciężymy, to się zmieni na inny. Także oj, kurczę, jak wam na przykład się nie spodoba zestaw, to nie możecie sobie po prostu jeszcze raz zacząć od nowa. Ile apteczek, kurczę? Tylko, tylko trzeba przejść najpierw Dooma. Dopiero potem. Dobra, teraz spróbuję normalnie zagrać na całą... Wiecie co, spróbuję zagrać na sto procent swoich umiejętności po raz pierwszy w życiu, że tak powiem. Nawet bez komentarza. Co to kurczę? Gdzie? Jakiś crazy kill? A, zabiłem się, zabiłem się. Dobra, tyle. No bo przesadzałem. <laughs> Chciałem osiągnąć jak największą liczbę punktów dzięki szybkiemu zabijaniu. A, czy jednak mogę z powrotem się cofnąć. Dobra, tyle. Sprawdźcie sobie tego ScoreDooma, jeśli macie ochotę. I co jest fajne jeszcze, Że nie trzeba nic tam praktycznie ustawiać, nie trzeba nic ściągać, tylko po prostu ScoreDoom jest sam w sobie jakby taką platformą, portem. Także wystarczy, że będziecie mieli odpowiedni plik W A T, na przykład z Dooma dwójki albo jedynki, albo tam coś w tym stylu. Tyle. Do usłyszenia w jakimś tam innym zagrajmy, albo w jakiejś tam kolejnej modyfikacji. No jak na razie to te modyfikacje wam pokazuję niczym nie wiem, po prostu lecę z tym, znaczy sorry, w sumie to wczoraj dopiero jedna była, ale jak coś znajdę jeszcze fajnego, to wam na pewno pokażę. Nie bójcie się o to. Nie zostawię to dla siebie. Nie, dobra. Na razie.